Siemano, to kolejna część. Także zaczynamy. W tamtym, po tamtym odcinku jednak chciało mi się pić i wypiłem tą Coca-Colę. A teraz idę sobie coś kupić za pieniądze, za które dostałem. To jest sklep z ciuchami. Mm. Zapytam się o ciuchy. O, tu są bluzki. Mm. Boys. Ale nie jestem dzieciak. Girl. Nie, to to do mnie. I się przebrałem już. Mam ciuchy. A, nie chcę go. Co się stało? O, teraz lepiej. <laughs> Ja nie mogę. Mm. Mm. E, sześćdziesiąt siedem złotych. Czekaj, jak to się daje? No, także mam ciuszki. Tu są sklepy z jedzeniem. Niedaleko. Ja idę sobie coś do jedzenia kupić. Mm.
Tutaj jest automat z gierkami. O, lody chcę. Jest tu ktoś? Hmm. Jakiś smak. Mm. O, mam czekoladowego. Mm. Dobre. Idę temu panu dać. Też może chce. Zobaczymy, czy chce. Ciuchy. Zobaczymy, czy chce. No chyba tutaj było. O. No proszę. Ktoś strzelał? O, telefon! O, płacę, płacę. Proszę pana, proszę pana, proszę pana. Proszę, pieniądze. Proszę. A może w sumie, ale już nie. Telefon. Fajnie. Miałem. Dobra. Gdzie ja mogę teraz iść? Nie, czy to coś... Co to jest? Czy to coś... O nie! Dzień dobry. O, dobra. E, ja bym chciał wymienić spodenki. Czy to fajne spodenki takie. Te lepsze do mojego stroju. Płacę. Proszę. To ja idę.
Mm, co tu by porobić? O, jeszcze coś może do jedzenia kupię. Ale jestem teraz ładnie przybrany. Jestem teraz super przybrany. No także idę. O, do picia bym musiał sobie coś kupić. Może loda skończę szybko? Ja tego loda skończę. O. Teraz idę sobie. Już chyba lodu nie będę jadł. Zimne bardzo. No nie, tu ktoś weszedł, ale ja pójdę, ja tylko jedzonko. O, torba. Torba mi się przyda, nie wiem. Ale raczej nie, bo w sumie kuchnię robię. O, pizza! Nie wiem, pizza to wiem. Pizza zawsze dobra. Mniam. O, i w komentarzach napiszcie, kto lubi pizzę. Skoro ja tu jem pizzę, to lubię. Napiszcie, kto lubi pizzę. O, co to? O, o, basen. A ja tonę, ja nie umiem pływać, ja tonę, ja tonę. Jeszcze z pizza. Jeszcze z pizzą mi się zamoczyła, nie wiem. Nie wiem, jedzonko mi się zamoczyło. Dobra, idę. O nie! Tu, nie, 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 ukradziony samochód. Nie ma tego pana. Może pan poszedł gdzieś. Każdy gdzieś chodzi. Ja jem. Ja zaraz skończę tą pizzę jeść. O, już zjadłem. Ale jeszcze, jeszcze miałem coś do picia kupić. Nie wiem, co tu mogę kupić. To ten sklep. Mm. O, chipsy są fajnie. Jeszcze dostałem telefon, fajnie. O, tu jest picie. Mm. O, mleko. Co za woda? Nie wiem. Pepsi miałem ostatnio, to tą wodę teraz. O, fajnie, lodówka się otwiera. Zamknę.
Nie chcę się zamknąć. Ma się, ale nie chcę się zamknąć. Aha, bo miałem... O, teraz się zamknęło. Mm. No, wreszcie napiję się tego. Nie wiem wprawdzie, co to jest za napój, ale się napiję chyba jakiś bananowy. Nie wiem, coś jak koktajl. Ale przyznać muszę, że dobry. O, tu jest... O, włosy. Pójdę sobie obciąć włosy chyba. Nie wiem, nikogo nie ma. Mm. Nie ma nikogo. O, siadam. Co teraz? Nie. O, to by musiał być jakiś... Yy, kto by mi ściął. Ja bym, ja idę zobaczyć jeszcze do tego sklepu, czy tu jest koktajl. Dobry by był koktajl. No to są lody jakieś fajne. Nie, nie widzę koktajlu. O! Mogę tu pracować. Pieniążki będę zarabiał. Super, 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 super. Ja tu chcę pracować. O. Dobrze, ja będę tu pracował. Cieszę się. Czy to ten pan pisał help, co mi pomógł? Tak, muszę iść, muszę iść tam. E, e, e. Gdzieś tu, gdzieś tu. Gdzie ten pan może być? O, tu jest pan. To ten pan? Mm, dobra. No. Ym, miałem sprawdzić właśnie. Ciekawe, gdzie są te koktajle. Tu nie, nie ma koktajli, a tutaj co jest? Tu jest jakieś piętro. O, może tutaj będą te koktajle?
Mm-mm, tu są lody. Tak mi przez chwilę zlagowało, ojeju. O! Super jedzenie. No, też całkiem dobre. A dalsze moje losy zobaczycie już w kolejnej części. Cześć!